Cześć, witajcie w dzisiejszym materiale, a w tym odcinku będziemy sprawdzać zapąkowanie na Aretio Prince'ie. Pokażę Wam galę, tą młodą, która tak leżała i w sumie to już miałem ją kasować. I powiemy kilka rzeczy, powiemy coś na temat nadchodzących przymrozków. Postaram się, zobaczymy, czy będą te przymrozki, czy nie będą te przymrozki. Sprawdzimy to dzisiaj, a ja dzisiaj gówniane mam robotę trochę, bo muszę wiercić ręcznym wiertłem. Tam leży wiertło spalinowe. Coś się popierdzieliło. Gaźnik się chyba się gaźnik zrypał, bo nie ma siły. Bu, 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 robi buj. No i nic, wiercę ręcznym zawsze lepiej to jak łopatą. Jak możecie zauważyć, tutaj koło domu mi leży rządek. Jakiś, nie wiem, rok, dwa temu zostawiłem ciężarówkę tu na wzniesieniu i no nie wiem, jak to się stało, że się stoczyła i wjechała mi w ten sad. Troszkę się pochylił, nic z tym nie robiłem, a później zaczęło się, dostało jabłek, zaczęło się przewracać, przewracać i się prawie cały rządek przewrócił, dlatego też spróbuję to wskrzesić, jak tylko będę mógł. Na razie wiercę sobie otwory ręcznym. Ono jest niezawodne, nie psuje się, nie trzeba czyścić gaźnika, nie trzeba benzyny, aby troszkę siły, chęci. No, gala u mnie wygląda tak. Taki balon. Taką mam ziemię, zobaczcie. Jest glina. Od razu jakby się ktoś pytał, trzecia A, trzecia B klasa. Zobaczcie, jaka glinka. Ona na jedno jest dobra, bo trzyma wilgoć, ale czereśnia, zauważyłem, że tej gleby bardzo nie lubi. No ale jest jak jest. No i jesteśmy w pierwszym sadzie, na temat którego chciałem powiedzieć kilka ważnych zdań, kilka ważnych słów. A mianowicie takich słów, że gdybym nie opublikował w listopadzie filmiku, w którym pokazałem Wam, jak te drzewa tutaj leżą, jak te drzewa zarastają chwastem, to prawdopodobnie tego sadu by nie było. Dlatego, że ja już miałem ochotę go zwyczajnie podpiąć, rozdrabniać i w cholerę wytłuc, zjeździć, pozbyć się tego sadu, pozbyć się problemu. Sad wsadziłem, przemarz. Praktycznie każde jedno drzewko oberwało.
No, załamałem się zwyczajnie, bo nie zdawałem sobie sprawy, że no poniosłem olbrzymie straty. Jest tutaj prawie 2 hektary, hektar 80 i zwyczajnie się poddałem. W pewnym momencie stwierdziłem, pierdolę. Wykoszę to po ziemi i niech tak będzie. Ale później tak mnie pyknęło. Pokażę wam to. Spytam się was, co wy na ten temat sądzicie. Bardzo mocno mi się oberwało wtedy, pamiętam. Pojawiły się komentarze typu: Łukasz, jakbym wiedział, że ty takie sady produkujesz, to w ogóle bym chyba nie zasubskrybował twojego kanału. I powiem wam, że te komentarze dały mi bardzo dużo do myślenia, pomogły mi. To dzięki wam ten sad tutaj stoi, to dzięki wam ten sad tutaj jest. Daliście mi porządnego kopa w dupę i to dzięki właśnie wam, moi widzowie. Może nie jest to najpiękniejszy sad, który mam, ale postawiłem go na nogi i zwyczajnie ten sad stoi. Ten sad stoi, ten sad ma piękne kwiaty, piękne zawiązki. Jest wyprostowany. Co prawda jeszcze tutaj pracy przede mną sporo, ale cieszy oko. Słupy stoją, konstrukcja jest. Jeszcze jeden drut. Dziękuję wam bardzo, że wtedy daliście mi takiego porządnego kopa w dupę. To właśnie dzięki wam ten sad, już nie będę się powtarzał. Ja miałem odwagę pokazać wam go, a wy mieliście odwagę powiedzieć, co myślicie na temat tego sadu. Dlatego też dziękuję wam za to. Zmobilizowałem się, zdeterminowałem się do tego, żeby udało się. Udało się, sad stoi. Przechodzimy w Prince'a, bo to kolejny ciekawy temat w tym odcinku. No i najpiękniejszy obrazek w dzisiejszym materiale. Czereśnie. Wczoraj cięliśmy, jeszcze mieliłem patyki. Jeszcze mi zostało 4 rzędy. Zapach nie do opisania, coś po prostu pięknego. Jak pachnie. Martwi mnie troszeczkę to, że jest pełnia kwitnienia, a tych owadów zapylających jest tak naprawdę jak na lekarstwo. Tutaj na przykład już troszeczkę przekwita.
Znajdujemy się w Wandzie, to jest odmiana Wanda. Dużo opinii jest na temat cięcia w kwitnienie takich, że jest to wielce ryzykowne, bo możemy nabawić się po prostu chorób kory i drewna. Też się tego obawiałem, ale zwyczajnie nie miałem innego wyjścia. Lepiej muszę to przeciąć, bo już w zeszłym roku były drobne. Jest to podkładka Gizela 5 dla osób, które może nie wiedzą. Zaraz przejdziemy w Prince'a. Także tutaj wczorajśmy machnęli przez 2 dni 4 rzędy. To też jest Wanda. To też jest Wanda. Jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć Wandy. Zdrowotność drzew jest w miarę. A tutaj mam, słuchajcie, 2 rzędy Kariny. I ta Karina jest, tak jak widać, pożal się, Panie Boże. Nie wiem, coś z nią jest nie tak, że bardzo dużo mam tam w środku wypadów. No i tu jest Regina. Raz, dwa, trzy. Trzy rzędy mam Reginy. I Kordi 4 rzędy. Obawiam się, moi widzowie, obawiam się o przymrozki. Prognozowane są w drugiej połowie tego miesiąca. Prognozowane są przymrozki. Troszeczkę mnie to martwi, bo tak naprawdę Red Prince będzie kwitł. To jako tako, ale wiadomo, zawiązki będą też delikatne. Te przymrozki mogą uszkodzić w zasadzie wszystko. No tutaj może mnie fantazja troszeczkę poniosła i te kordie chyba troszeczkę za mocno wyciąłem. Tak mi się bynajmniej wydaje, a może i nie. A może i nie. Chyba nie. Także tak się prezentują u mnie czereśnie. Tu jeszcze patyczków troszeczkę takich drobnych zostało. Moi widzowie. No i teraz pan Rediona Prince, który mnie ostatnimi latami bardzo zawodzi. W tym roku szał dupy po prostu jest na drzewkach. Jak możecie zobaczyć, każda jedna gałązka jest opierdzielona w pąku. Każda jedna, od góry do dołu. Wszędzie masa pąka. Posłucham się waszych rad i w tym roku postaram się Przyłożyć i zrobimy przerzedzanie. Jestem zielony w tym temacie, w temacie przerzedzania, przyznam się. Nigdy nie przerzedzałem chemicznie żadnych kwater, więc może macie jakieś dla mnie złote rady, pomocne rady, jakiś środek, którymi to się przerzedza. Wiem, że nie chcę głupa z siebie zrobić, ale tam chyba Globaryl, Pomonit, z tego co wiem. I jeszcze jakieś inne, możecie mi coś, polećcie mi, w jaką fazę tutaj wjechać i jaką dawką, bo musowo coś z tym zrobić, bo jest po prostu bardzo dużo pąka, bardzo dużo kwiatu. Tu będzie biało. Tu będzie biało, zobaczcie. Jak to się, to jest faza balona, też dobry moment, żeby zrobić na podtrzymanie regalisem i chyba też taki zabieg jutro wykonam. Bo najpierw przykleimy, a później troszeczkę, później przerzedzimy. Boję się, że te zawiązki są tylko tak na chwilę, żeby to nie zleciało. No ale wątpię, że to zleci. To jest masa, masa, masa po prostu. Masa zawiązków. Też się obawiam o mróz, moi widzowie, bo tutaj, o tam ta gala, co pierwszą ją wam pokazywałem. Tutaj ten Rediona Prince i te czereśnie mam w najniższym miejscu. No w takiej niecce są. No i tutaj niestety pewnie pojawił się głos, Łukasz, jak wiedziałeś, że masz tu nieckę, to było nic nie sadzić. No ale niestety ja w ogóle jestem na mojej wiosce, jestem, moje gospodarstwo jest położone całe w niecce, także myślę, mam pewien pomysł na przymrozki. Mam pewien pomysł i chyba będę go próbował zrealizować, ten pomysł. Jaki to będzie pomysł, to zobaczycie niebawem. Mam nadzieję, że przymrozków nie będzie, ale muszę się na wszelki wypadek zwyczajnie zabezpieczyć przed tymi przymrozkami. No i tak to wygląda. Biorę się dalej za wiercenie dziur, za wstawianie słupów. Dajcie znać, jak u Was zawiązanie na jabłoniach, jak na czereśniach, jakie macie obawy. Przepraszam, jakie macie obawy, co myślicie o tym sezonie. Będą te mrozy, czy nie będzie tych mrozów? Dajcie znać w komentarzach. Ja się zabieram dalej. No i co? I live'ik dzisiaj też wlatuje w międzyczasie, jak to oglądacie, także. O, jeszcze na koniec Wam pokażę, jaką robotę dzisiaj zrobiłem. <clears throat> Pół dnia mi się zeszło. No ale robota jest zrobiona. To ten rządek, który leżał.
Całkiem co innego. Wezmę go złapię spod... Nie no, stąd. 7 słupów wymieniłem. Znaczy wymieniłem, wstawiłem 4 i 3 wymieniłem, także niestety ręce podziurawione. Spalinówka zawiodła, ręcznie trzeba było siepać. To bambusy jeszcze popoprawiam, ale już nie dzisiaj. Taki syf został. Zobaczcie. Takie słupy teraz robią. <clears throat> To nie są z Primabudu, to są skąd indziej. Dwa druciki, wszystko trzaska. No i teraz będzie. I bierzemy się za... Tu bambusy pozmieniam, drzewka podprostuję jeszcze. Bierzemy się za pryskanko, ale jeszcze troszeczkę. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.